Kilka dni mnie nie było w domu. Miła się pleść. Kroić, nie odkroić. Wyrzucić. To już jest wszystko chore, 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 chore. Nie wiem, czy tak jest.
A ty nagrywasz?
Co wrzuciłem?
Wiedziałem.
<laughs>
Ale wyciąłeś najlepszy moment, stary.
Jak co?
Yy, że ja powiedziałem chyba coś, bo ty pamiętasz, ty się śmiałeś, że powiedziałem, jakie to proste, kocham gotować, czy coś takiego.
A tam było k***a, a nie chciałem, żeby mi było przekleństwo na YouTube.
No, wiem, ale można wypikać, pominął się, ponoć nie łapie.
E, siemanko, będziemy robić dzisiaj bardzo dobry obiad. Mianowicie bataty, bataty, bataty. Słodkie, pyszne. Troszkę sobie je tak ponacinam. W sumie to nie mam czasu, więc fajnie by je upiec w całości, ale ja je upiekę tak, że sobie je pokroję tak. Są one bardzo zdrowym warzywem i polecam zrobić je pieczone. Można z nich zrobić też frytki. Bataty miałem zawijać w folię aluminiową, ale mi się nie chce. Solimy na pewno. Można by dodać jakąś gałązkę rozmarynu. Ja użyję trochę oliwy truflowej. Możemy dać zwykłą, ale myślę, że wolę dać niezwykłą. Czosnek, czosnek, czosnek. Czosnku mam mało, normalnie bym dał więcej, ale... Pół do dwunastej, więc obiad chcemy się wyrobić pół godziny, ale myślę, że czterdzieści minut będą potrzebować nasze pyry. Wkładamy je do piekarnika na sto dziewięćdziesiąt stopni, sto osiemdziesiąt.
Hubert, co zwykle? Oczywiście. Słyszałem, że w Jereniu jest dobra lokata, aż sześćdziesiąt sześć procent. Powiem ci, nawet lepsza od twojej kaczki z jabłkami.
Masterpiece.
Skąd pochodzisz?
Skąd pochodzi?
Z Tajlandu.
Skąd pochodzisz?
W L C K. Pod K R K.
Jak, jaki znak twój?
Orzełek.
A twój?
Debilek.
W międzyczasie przygotowujemy sobie sos. Cebulę na sos. Najlepiej użyć sobie szalotki, szalotki, ona jest dosyć intensywniejsza.
Że, że połowę służb tych ochroniarskich bym zwolnił w piździe, połowę policji.
Jeżeli spożywamy alkohol, nie pijemy.
A się pomylisz, to popiół zostaje po tobie i nic więcej.
Śmietana kremówka. Rozgrzewamy, wrzucamy sobie ząbek czosnku na rozgrzaną. Wlewamy wino.
Jałowiec i cebulę. Wino redukujemy o połowę. Cedzimy sobie nasze, nasze wino po zredukowaniu. Dajemy na ogień. Następnie bierzemy śmietanę i wlewamy śmietanę. I nasz sos redukujemy. Nasz sos solimy. Bierzemy cebulę. Musimy jej zmienić opatrunek.
Jeszcze tak nie robiłem, ale zrobimy eksperyment, bo myślę, że to będzie zaje- zar- zarąbiste. Nie mówiąc coś innego.
Eee, eee. Sos nam się tu fajnie redukuje. Powolutku. Odrobinę miodu. Nie mam pojęcia, co robię. Pozdrawiam, nie mam pojęcia, co robię, bo to, bo to jest bardzo fajny kanał, możecie sobie sprawdzić. Sól, pieprz. Troszkę oliwy. Damy troszkę tej truflowej jeszcze, bo nie mam innej. Wszystko tu fajnie. I oczywiście co? Coś, bez czego po rzodkiewce karmiciel by nie żył, a mianowicie czosnek. Czosnek. Czosnek jest królem. Miażdżymy, wrzucamy troszkę papryczki wędzonej. Ja zapomniałem, że ja mam masło. Nie muszę wszystko robić z oliwą truflową. Masełko. Zabezpieczamy. Oj. I wrzucamy do naszego piekarnika. Troszkę soli. Troszkę pieprzu. Kilka kropel oliwy truflowej.
Podkreśli nam smak naszej ryby. Jeszcze odrobina sosu. Taki sos zdejmujemy. I on już jest gotowy. Później go tylko odgrzewamy. Teraz cukinia, więc plajstry. Tu jest cukinia. Prosty patek. Prosty patek. Solimy. Czy to się w ogóle nagrywa? Solimy cukinię. Nacieramy właściwie solą. Odkładamy na chwilę. Cała koncepcja dania to rybcia, rybcia, dorsz atlantycki, sól, najlepiej biały pieprz do ryby, ale akurat że jak mi się nie znudzi to nagrywanie, to może kiedyś zrobimy inaczej. Na razie zrobimy klasycznie, czyli sól, pieprz z obu stron nacieramy. Lubię, jak ładnie wygląda na talerzu, więc odkroiłem sobie skrawki, które zrobimy jako testerek. Wlewamy odrobinę oleju.
Troszkę nam tu się te cukinie odsączyły, więc wykładam je na papier.
Buczy nam piekarnik. Sprawdzamy sobie nasze, nasze, nasze bataty. Twarde jak się masz. Więc tak jak mówię, no jeszcze trzeba dwadzieścia minut na pewno dać. Troszkę masła. Patelnia. Rozgrzewamy drugą patelnię. Cukinię, po prostu ją grillujemy. Nic, żadnej filozofii. Naszą cukinię grillowaliśmy. Dodam odrobinę masełka. Cebulkę, którą mi została. Troszkę papryczki czuszki, tej ostrej takiej. I zrobimy taki fajny eksperyment, że pokroimy sobie troszkę parmezanu, grana padano. Nie mam tarki, normalnie można zetrzeć na tarce. My sobie to pokroimy. I teraz sobie to wszystko fajnie, fajnie razem połączymy. Solimy jeszcze raz.
Pieprzymy.
Oj.
Teraz sypiemy parmezanem. I możemy wyłączyć. Prosty patent, przykrywamy patelnią i żeby to nam złapało temperaturę i się rozpuściło. Chyba tak, chyba tak, chyba tak. Teraz nasze bataty trzeba obrać. Można by je wystudzić i obrać już zimne. Jak kucharza parzy, to ponoć nie kucharz, więc w miarę ta skórka odchodzi. Po prostu je wystudźcie, a później je w garnku utuczcie i podgrzejcie, bo wtedy nie będziecie się tak, tak babrać, jak ja się babram. No dobra. Mamy bataty, trochę masła, masła. W tym czasie włączamy patelnię już na rybkę. Naszą cukinię wkładamy do piekarnika, ponieważ tam jest temperatura. Dodam odrobinę śmietany, bo normalnie bym nie dawał, ale że mi została, to, to sobie dodam. Kosztujemy sobie naszego puree. Pyszne. Trochę soli. Troszkę pieprzu. Dla ambitnych można przetrzeć to puree. Jest dobre. Rybka, rybka, ta rybka. Bierzemy rybkę teraz. Delikatnie wlewamy oleju. Mamy świetne cebulki. Teraz tak. Naszą rybkę smażymy sobie. Nasz rękaw. Teraz możemy dodać trochę masła i czosnek. Rybcia nam się fajnie smaży. Trzy cukinie, trzy cukinie. Sos jeszcze sobie zagrzejemy odrobinę. Rybcia nam się smaży.
Dajemy jeszcze odrobinkę masełka. I
Już teraz będziemy pastować naszą rybkę. Mianowicie masło się nam rozpuściło i ten cały smak odkładamy. Rybka już jest gotowa. Bardzo szybko się robi. Widzicie, że konsystencja tego nie jest do końca taka, jak powinna być, ponieważ trzeba by było to przecisnąć przez praskę. Mm. Odrobinę cebuleczki karmelizowanej naszej. To uzupełni walory smakowe. Dekorujemy sobie to wszystko fajnie pietruszką, koperkiem, czyli sosik, czyli sosik. Piechunka bio.